Witajcie. Znajdujemy się dzisiaj w serwisie, zaprzyjaźnionym serwisie A F G Serwis Grzegorz Świętek w Chorzowie. Poruszymy sobie dzisiaj temat ceramiki do silnika. Fakty i mity o ceramikach. Omówimy sobie ogólnie, jak działają ceramiki, na jakiej zasadzie, czego możemy oczekiwać po takim produkcie, który zaaplikujemy do naszego silnika. Z grubsza można to podzielić na dwa rodzaje. Ceramika oparta na azotku boru i ceramika oparta na dwusiarczku molibdenu. Są to najczęściej stosowane produkty do ochrony silnika. Najlepsze efekty uzyskujemy, stosując ceramikę przy wymianie oleju. Mamy wyczyszczony silnik, świeże środowisko, nowy olej, dodajemy taką ceramikę w trakcie wymiany oleju. Ceramika się bardzo ładnie rozpuszcza w środowisku olejowym i następnie na przestrzeni kilkunastu, kilku tysięcy kilometrów tworzy się specjalna warstwa ceramiczna. Wszystkie ceramiki, które są na azotku boru, są prawie białe albo białe. Wynika to z barwy azotku boru, który jest właśnie takim białym proszkiem i on zabarwia zawiesinę olejową praktycznie na kolor bardzo jasny albo wręcz całkowicie biały. W naszej ofercie dostępne są trzy rodzaje ceramik, czyli ceramika dedykowana do, do, do silnika benzynowego, ceramika do silnika diesla oraz podstawowa wersja ceramiki do silnika benzynowego i silnika diesla. To jest produkt bardziej ogólny, to jest produkt bardziej specjalistyczny. Skąd podział na silnik benzynowy i silnik diesla? Chodzi o to, że silnik diesla pracuje w trudniejszych warunkach, w wyższej temperaturze i potrzebny jest troszeczkę inny pakiet dodatków, ale generalnie wszystkie te produkty mają za zadanie wydłużyć prawidłowe funkcjonowanie silnika, czyli stworzyć film, barierę ochronną, która będzie zapobiegała nadmiernemu tarciu i wytwarzania się przy tym temperatury. Największym problemem dla wszystkich silników jest tarcie i temperatura, która w perspektywie czasu doprowadza do degradacji metalowych elementów. Ceramika do silnika działa na zasadzie wytworzenia na powierzchni, na metalowych elementach specjalnego filmu ochronnego, który zapobiega bezpośredniemu kontaktowi elementów metalowych. W ten sposób chroni i wydłuża czas eksploatacji podzespołów, strategicznych podzespołów w silniku. No niezbędne są dwa warunki do wytworzenia się powłoki ochronnej: temperatura i tarcie. I w miejscach, które w których wytwarza się, jest wysokie tarcie i wysoka temperatura, wytwarza się warstwa ochronna, która zapobiega, obniża tarcie, obniża temperaturę i zapobiega przedwczesnemu zużyciu się elementów metalowych. Ceramikę można stosować w zasadzie w każdym momencie. Przy nowym silniku, przy silniku już nieco wyeksploatowanym. Im większy problem z silnikiem i większy przebieg silnika, tym bardziej będziemy mogli odczuć korzyści wynikające ze stosowania ceramiki. Na pewno warto zastosować środki do ochrony ceramicznej silnika, bo to zagwarantuje nam dłuższą, prawidłową eksploatację silnika. Czego nie możemy się tak naprawdę spodziewać po ceramice, to jest w sytuacji, kiedy silnik jest już bardzo mocno wyeksploatowany, kiedy ma duże luzy, kiedy są przedmuchy. No nie możemy oczekiwać, że ceramika naprawi taki silnik, bo tutaj jest potrzebny już kompleksowy remont. Najczęściej jest to wymiana, co najmniej wymiana pierścieni tłokowych, bądź też szlif tulei. Także tutaj ceramika takich cudów nie zdziała. Natomiast co ceramika robi? Jak działa? Do silnika mogą się dostawać różno, różne mikroelementy, cząstki sadzy, jakieś zanieczyszczenia, które powodują mikroubytki i delikatne rysy na powierzchni tulei cylindrycznych. Ceramika jest w stanie uzupełnić te mikroelementy, te mikrodziury, te mikrorysy, mikrorysy, powodując, że sprawność pracy silnika i kompresja będzie lepsza. Do wytworzenia się ceramicznej warstwy ochronnej na powierzchniach metalowych w silniku potrzebujemy około dwóch tysięcy kilometrów. Mniej więcej tyle trwa proces, w którym się właśnie ceramizuje warstwa ochronna na silniku. Jak długo taka powłoka jest skuteczna, na jak długo chroni? Około pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, ale przy każdej wymianie oleju zaleca się ponowne dodanie środka. A teraz przejdziemy do praktycznego zastosowania ceramiki. Procedura jest bardzo prosta. Należy dodać środek do e, oleju. Słuchajcie, ceramika do silnika One Shot. Możemy ją stosować na, w każdej chwili. Przy wymianie oleju, w trakcie eksploatacji, jeżeli z jakiegoś powodu uznamy, że chcemy dodać do oleju środek ceramiczny do ochrony silnika, stosujemy dziesięciogramowa dawka, która na pewno nie wpłynie nam w żaden sposób na zwiększenie poziomu <clears throat> oleju w układzie smarowania. Tu mamy wersję do benzyny. Trzeba tylko odkręcić tą zaślepkę. Wyciskamy zawartość do obiegu olejowego. Nie potrzebujemy tutaj mechanika, nie potrzebujemy tutaj serwisu. Jest to produkt, który, z którym poradzi sobie każdy, nawet najmniej zaawansowany kierowca, użytkownik pojazdu. Na efekty trzeba będzie trochę poczekać.
dlatego że warstwa ceramiczna e, potrzebuje trochę czasu, żeby się e, odpowiednio ukształtować, wytworzyć e, i odpowiednio mocno zespolić e, z elementami metalowymi. To jest około dwa tysiące kilometrów. Po tym przebiegu możemy oczekiwać, że kultura pracy silnika będzie trochę lepsza. Może też się poprawić ewentualna kompresja, jeżeli były z nią jakieś problemy.